Ona chodzi, pójdzie do mamusi. Idź do mamusi. Puść, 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 puść.
Nic nie szkodzi.
Ja przepraszam, mogę jeszcze?
Idź do koleżanki, stań, Julka.
Już?
Dobrze, do koleżanki stań.
I śpiewać.
Śpiewamy.
Już jesteśmy prawdziwymi przedszkolakami. Mamy 3 i 4 latka. Dlatego już potrafimy mówić wierszyki. I za chwilkę dzieci powiedzą wierszyk. Mamy.
3 latka, 3,5, brodą siada ponad stół. Do przedszkola chodzę z workiem i mam znaczek z muchomorkiem. Pan Kocheki ładnie zmienia, myje ręce do jedzenia. Zjadam wszystko z talerzyka, tańczę, kiedy gra muzyka. Umiem wierszyk o koteczku, o tchórzliwym koziołeczku i o piesku, co był w polu. Nauczyłam się w przedszkolu.
Dzieci już potrafią też zaśpiewać piosenkę.
Jestem sobie przedszkolaczek, nie wynoszę i nie płaczę. Na bębenku coś tam gram. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Jestem i maskacze, ten się do nas nie zadaje. Niechaj w domu siedzi sam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Mamy zabawę wiele, razem bawić się wesele. Do kolegów dobry pan.
Wszyscy.
Ram, pam, pam, ram, pam, pam.
Nasza grupa nazywa się Biedroneczka. I dlatego znamy również wierszyk o Biedroneczce. To?
Biedronki przyszedł żuk, okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak wolny konik, wyciął melonik i powiada: wstań Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę.
Głośniej.
Oburzyła się Biedronka.
Pan tutaj się nie nie pan,
Biedronka, lata i nie lata, bo ja jestem biedowata, a pan nie.
bo bierzemy się za rączki, bierzemy się za rączki.
Kółeczko, a Tupniemy nóżką, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tupnę nóżką ja, tupniesz ty. Po kółeczko, a w kole my. Skoczymy w górę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Skoczę w górę ja, skoczysz ty.
Wstajemy i ustawiamy się. Ustawiamy się, ustawiamy się, ustawiamy.
Korona masz na podłodze. Korona ci spadła.
Karolek, wstań.
Korona. Gdzie masz?
Na pasowanie przyszedł czas. Kochane maluszki, drogie dzieci, jest w przedszkolu obyczaj taki, że pani dyrektor dzieci zwołuje, na przedszkolaka dzielnych pasuje. Panią dyrektor tutaj zapraszamy.
Dla pani specjalne, jeszcze nie, zadanie mamy. Chcemy prosić o pasowanie. Niech każdy prawdziwym przedszkolakiem się stanie. Pani dyrektor będzie czytała tutaj pewne zdania, a my będziemy mówić co? Przyrzekamy. Proszę bardzo, zapraszam panią dyrektor.
Do przedszkola z uśmiechem przychodzić. Panie swoje mocno kochać. Nie grymasić i nie płakać i nie płakać. W mig zjadać z talerzyka. Od dziś zawsze być zuchami i dobrymi kolegami. Pomagać kolegom, kapcie zakładać. Piżamy samemu zakładać i na leżakowaniu nie rozmawiać. Dbać o salę i bawić się doskonale. Zabawki szanować i dookoła wszystko porządkować. Przyrzekamy.
A teraz usiądźcie. I teraz ja będę wyczytywała dziecko, które podejdzie do pani dyrektor. Aleksandry Bałtyga nie ma, Natalka Babacz. Usiądź, zaraz będzie, nie będzie.
Natalia, tata ci się kręci. Pasujemy Natalkę na przedszkolaka przedszkola miejskiego numer 10 w Płocku. Gdzie Natalia?
I usiądź.
Patrz, na ci pszczółka przyjdzie.
Przyleciała biedroneczka akurat dla ciebie. Proszę bardzo.
Idziemy do przedszkola.
Proszę cię, usiądź tam koło Judytki, dobrze? Oliwia Augustynowicz. A teraz wszystkie dzieci i rodziców zapraszamy na zabawę. Dzieciom proszę zdjąć koszulki, bo im gorąco pewnie. I zapraszamy do trzeciej grupy na zabawę już prawdziwych przedszkolaków naszego przedszkola. Przedszkola.
Zabawki można do swoich szafeczek.